Dzień dobry przed majówką. Dwa dni, a później kilka dni wolnych, więc e, duże przesyłki szykujemy. E, druga taka potężna transza krat e, do firmy Wagner. To też już jest trzecia chyba paleta do firmy e, niemieckiej Dechner. Tutaj jest Szwecja. No i izolatory Bishop, Austria, Christian Reiger. Łącznie około czterysta izolatorów do metod biotechnicznych, ale też daszki. Zaczynamy te daszki w coraz większych gabarytach. To jest taki duży daszek pięćset dwadzieścia razy sześćset czterdzieści dwa i tu mamy jeszcze jeden pięćset osiemnaście razy sześćset czterdzieści. Tu jest ponownie Austria. To są następne wzorcowe próbki. To będzie zamówienie realizowane w drugiej połowie roku. Nie wiem, jaka tam ilość miała być, sześćset pięćdziesiąt sztuk chyba, ale jeszcze raz jedzie to do przymiarki. Wysłaliśmy już jedne, bardzo się spodobały, przy czym te są na osiemdziesiąt, a będziemy robili teraz już taką wysokość docelową dla tego klienta na dziewięćdziesiąt, czyli ten narożnik tutaj, jak pokażemy, to on będzie zamiast na trzech, to będzie na czterech nitach. To będą takie potężne dachy, ale bardzo solidne, zresztą jak wszystkie. No i to byłoby na tyle przed majówkami. Jeszcze jutro tylko pracujemy, a później kilka dni odpoczynku. Pozdrawiamy serdecznie.